Witam Was, kochani. Chcę Wam dzisiaj podziękować tym, którzy w komentarzach pisali, odpowiadali na te komentarze, tak jakby mnie bronili. Dziękuję tym osobom, którzy się za mnie wstawili na fali hejtów. To prawda, mnie hejty prawie cały czas bolą, ale gdy mam was, którzy się stawiają, żeby mnie bronić, to jestem wam wdzięczna. Dlatego pomyślałam, żeby zrobić ten short film. I tada, masz dwie łapki w górę! Dziękuję wam również za 125 subskrypcji. Jesteście niemożliwi. Jeszcze raptem rok temu miałam 3 subskrypcje. A tu proszę, już 125. Wow! I wy bardzo dobrze o tym wiecie, że was uwielbiam. Papatki.